Witam, w tym poradniku chciałem pokazać Wam, jak przyspieszyć wyłączanie komputera. Nic tak nie irytuje jak to, gdy wyłączamy komputer, a na, na ekranie pojawia się lista, czasami nawet kilku programów, które przestały odpowiadać i musimy czekać na ich zamknięcie. Im więcej programów było aktywnych, tym dłużej musimy czekać. Jest jednak i na to sposób. Dzięki niewielkiej modyfikacji rejestru wymusimy na Windows, aby od razu zamykał procesy aplikacji bez zbędnego oczekiwania na ich samoczynne wyłączenie. Dobra, pierwszy krok. Uruchamiamy edytor rejestru. W tym celu włączmy menu Start i wpiszmy frazę regedit. Wszystkie frazy podam w opisie. Przejdźmy do kolejnych kluczy. H K Current User, Control Panel i tak, mamy taki ten desktop, taki folder. Jeśli nie mamy wartości WaitToKillAppTimeout lub mamy, lub mamy binarną lub dword, to nie tworzymy. Jeśli nie mamy wartości WaitToKillAppTimeout, to klikamy nowy, wartość dword i wpisujemy tą nazwę. Ja tą nazwę dam, WaitToKillAppTimeout. Dobra, przejdźmy już do tej wartości. Klikamy nią dwa razy i mamy dane wartości. pięć tysięcy to jest pięć sekund. Jeśli ustawimy na tysiąc, system powinien się zamykać. Dać programom czas na mm, jedną sekundę. Jak ustawimy dwa tysiące, to na dwie sekundy. Dobrze. Wpiszmy dwa tysiące. System da programom dwie sekundy na wyłączenie. Następnie wszystkie klucze pochowajmy, kliknijmy zakończ i ponownie uruchomimy komputer. Uruchomimy komputer. Myślę, że pomogłem w tym. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania i oglądania moich poradników. Cześć!